Uwaga i akcja!
Wybraliśmy się na plan nowego serialu Disneya Alex i spółka. Poznajmy bliżej aktorów i głównych bohaterów tej nowej historii.
Cześć, jestem Leonardo Cecchi i gram Alexa w serialu Alex i spółka. Ej, Nicole, co słychać? Alex jest bardzo impulsywnym gościem, wesołym i aktywnym.
Jest bardzo oddany i lojalny.
Naprawdę można na nim polegać.
Ty zawsze będziesz, zawsze, zawsze będziesz moją przyjaciółką.
Nicole i Alex poznali się, kiedy byli jeszcze dziećmi.
Christian przyjaźni się z Alexem od najmłodszych lat i znają się od, od zawsze.
Dziewczyna ma w sobie coś wyjątkowego.
To z tobą dzieje się coś wyjątkowego.
<laughs> Sama i Emmę poznajemy trochę później.
Alex jest y, czasami nawet bezczelny. Nie wolno tu wchodzić, nie widziałeś napisu?
Ale jakiego napisu? A, dziś zapomniałem wziąć okulary z domu.
Nic nie jest w stanie go powstrzymać, jest urodzonym prowodyrem.
Z całej naszej piątki jest liderem.
Hmm, zakaz wstępu. A to ciekawe.
Zawsze jak widzisz napis zakaz, od razu się nakręcasz.
W naszej serialowej szkole panują surowe zasady.
Jest w niej strasznie dużo zakazów.
Właściwie to poza nauką niczego innego w niej nie wolno robić.
Witam was w Instytucie Melszera. To wyjątkowe liceum.
Nie ma w niej muzyki ani innych artystycznych zajęć.
Tutaj nie ma zbyt wielu miejsc, gdzie można śpiewać.
No to śpiewajcie pod prysznicem.
Kiedy idziemy tworzyć muzykę do naszego sekretnego miejsca, to w sumie łamiemy szkolne zasady.
Alex to Leonardo. On tak naprawdę jest podobny do swojego bohatera.
Nicole, chcesz coś powiedzieć?
Leonardo jest super chłopakiem. Przyznaję, że jest uroczy i potrafi być czuły.
Zawsze uśmiechnięty, radosny.
Mamy nawet własne powitanie. Hej! Tak!
Kiedy któryś z jego przyjaciół ma kłopoty, on zawsze przyjdzie mu z pomocą.
Już z nosem w książce, co za kujonek.
Daj mu spokój.
Po prostu w życiu jest taki sam, jak jego postać.
Mają wiele cech wspólnych.
I to na tyle.
Jest dobrym człowiekiem i wkłada serce we wszystko, co robi.
Co ty mówisz? Przecież nie jest tak, że śpiewam jakoś fatalnie.
No dalej. Nie, no jasne. Dobrze, Zaczynamy od tego miejsca.
Rozumiem, tak.
Potrafi tyle rzeczy. We wszystkim jest dobry.
Nie, nie, nie ma problemu.
Umie tańczyć, świetnie śpiewa. Ten chłopak ma mnóstwo zainteresowań.
W tej scenie Alex łapie i wybiera przechodniów, czyli...
Zgadza się.
Właśnie, czyli ludzi z parku, którzy są naszymi tancerzami. Pokazuje im choreografię do teledysku.
Wykonuję nawet akrobacje, dlatego teraz powinienem się rozgrzać.
Cisza! Kamera! I... Akcja!
Stop!
To do zobaczenia!
Alex i spółka. Nowy serial już wkrótce w Disney Channel.